Miałem w sumie dziś niczego nie nagrywać, ale rano wrzuciłem na Twittera posta wspominkowego o 17. rocznicy polskiej wersji gry Gothic 3. Gry, którą trzymam tutaj właśnie w ręku. Jest to standardowa edycja, nie kolekcjonerska. Dokładnie taki produkt ukazał się 17 lat temu w Polsce. Zacząłem sobie trochę czytać o tym, jak to było, o tym całym skandalu, głównie w Niemczech, związanych z premierą tej gry. I stwierdziłem, że w sumie jest to jednak dobry moment, żeby coś takiego nagrać, żeby nagrać komentarz, żeby opowiedzieć Wam trochę, jak to z tym Gothiciem 3 było. Dlatego będzie to materiał w całości poświęcony tej grze. Nie będę wrzucał żadnych gameplayów, bo na montowaniu zeszłoby mi sporo czasu, a zależy mi na tym, żeby to puścić dziś. Wiecie już wszystko, co potrzebujecie na wstępie, więc możemy zacząć. Gothic 3 zadebiutował 13 października 2006 roku. Było to 13 w piątek. No, generalnie zarówno deweloper Piranhabytes, jak i firma wydawnicza z Austrii, która nazywa się jowood, miały pecha. Miały pecha, bo ta właśnie gra Gothic 3 ukazała się w stanie mocno niedorobionym. Z premierą gry w Niemczech i w krajach ościennych niemieckojęzycznych związany był spory skandal, bo okazało się, że gra wysłana do recenzji pismom branżowym, wtedy wychodziło dużo magazynów na papierze, nie została przyjęta zbyt dobrze. Firma jowood, co wyszło po jakimś czasie, szantażowała miesięcznik PC Powerplay, który ukazywał się w Niemczech, ponieważ jeden z redaktorów, który recenzował tę grę, chciał wystawić Gothicowi 3 bardzo niską notę, chyba 67%, jeśli dobrze pamiętam, a na okładce miał się pojawić napis, że jest to wielkie rozczarowanie. Ta informacja, bo ona trafiła do siedziby firmy jowood w Austrii, wywołała tam spore poruszenie do tego stopnia, że dział marketingu odezwał się do redakcji niemieckiego czasopisma i zagroził, że jeżeli nie usuną zwłaszcza tego napisu na okładce i nie przemyślą tej bardzo krytycznej recenzji Gothica 3, no to skończą się kampanie reklamowe i było bardzo niemiło. Dziennikarze się nie ugięli i faktycznie pismo poszło do druku z taką właśnie okładką mówiącą, że mamy tutaj do czynienia z wielkim rozczarowaniem. Co ciekawe, wieści dotyczące słabej kondycji Gothica 3 dotarły do Polski. Mówiąc szczerze, to myślę, że Polacy sami się zorientowali, że ta gra nie jest najlepsza i wymaga sporego łatania.
Bo przecież wiemy, że pracowano choćby nad oficjalnym poradnikiem, który zresztą znajduje się w tej edycji gry. Co ciekawe, pisał go mój dawny kolega z gry online, Marcin Łukański. Pozdrawiam Cię, Del, może <laughs> będziesz to oglądać. Był jednym z współautorów tego poradnika i pamiętam, jak on mi opowiadał później, że była to droga przez mękę. Tak więc Polacy zdawali sobie sprawę z tego, że ta gra jest po prostu gówniana i wymaga łatania. W internecie nawet pojawiło się oświadczenie firmy cdprojekt, a konkretnie wypowiedź Michała Kicińskiego. Oczywiście tę postać możecie znać z firmy cdprojekt Red, ale wtedy Redzi dopiero pracowali nad swoim pierwszym Wiedźminem. On miał się ukazać, no, prawie rok później. Napisał on wtedy coś takiego. To jedna z decyzji, które podejmuje się wybierając mniejsze zło. Teoretycznie mogliśmy wydać grę tak jak firmy w całej Europie i odpowiedzialność za błędy zrzucić na autorów gry, gdyż de facto nie mamy wpływu na jakość ich pracy. Z drugiej strony pojmujemy naszą firmę jako coś więcej niż zwykłą działalność wydawniczą. Działamy tak, aby logo cdprojekt było gwarancją jak najwyższej jakości. Naszych klientów nie obchodzi, po czyjej stronie jest wina, oczekują najwyższej jakości i satysfakcji z gier, które kupują za pośrednictwem cdprojekt. Dlatego nie mogliśmy podjąć innej decyzji. Gothic 3 będzie u nas później niż w innych krajach, ale jakość wydania oraz samej gry będzie najwyższa ze wszystkich wydań światowych, przy jednocześnie niższej cenie detalicznej. Jakość wydania jak zwykle bez zarzutów. W tamtych czasach cdprojekt naprawdę mocno się starał, żeby te wydania pudełkowe były wypasione i w tej standardowej edycji, która zresztą otwiera się tak jak edycje wydawane w Stanach Zjednoczonych kiedyś, takie boksy, jest gra, jest też mini poradnik, oczywiście też instrukcja drukowana, a także film z materiałami dodatkowymi Making of Gothic 3. To wszystko się w tym wydaniu znalazło, no ale oczywiście problem był z jakością samej gry. cdprojekt zdecydował się opóźnić premierę o 3 tygodnie, dokładnie 3 tygodnie, dlatego dzisiaj właśnie świętujemy 17. rocznicę polskiej wersji tej gry, ponieważ ukazała się ona dopiero 3 listopada 2006 roku. Piranhabytes, która najwyraźniej była w bardzo mocnym konflikcie z firmą jowood i nie chciała tak rychłej premiery gry, zdążyła przygotować tylko 4 łatki do Gothica 3. Pierwszy z nich ukazał się na premierę, był to patch 1.07. Drugi, oznaczony cyferkami 1.08, ukazał się pod koniec października. Właśnie ta wersja gry, ten Gothic 3 jest uzbrojony w patch 1.08. Powiedzieć, że zmienił on cokolwiek, to duże nadużycie, bo generalnie te patche były bardzo małe. One ważyły po 50 mega i zmieniały niewiele. Trochę poprawiały grę, Ale Gothic 3 na premierę był fundamentalnie spierdolony. I trzeba to sobie powiedzieć wprost, ten patch tak naprawdę nie miał prawa nic zmienić i nic nie zmienił. Później jeszcze Piranha Bytes wydała kolejnego patcha 1.09. Pamiętam, że w gry online opóźniliśmy recenzję gry, czekając na tego patcha. Recka ukazała się chyba 10 dni po premierze polskiej wersji gry i on też nic nie zmienił. A później był jeszcze patch 1.12, był to ostatni patch przygotowany przez firmę Piranha Bytes, a później firma Piranha Bytes zerwała swoje jakiekolwiek stosunki, jakąkolwiek współpracę z firmą jowood. Kosztowało ich to sporo, bo generalnie jowood miał licencję na wydawanie gier z serii Gothic, dlatego właśnie później, kiedy przygotowano takiego potworka, on się nazywa Arcania, tutaj w Polsce był on reklamowany jako Arcania Gothic 4, bo jowood, firma, która wydała Arcanię, chciała stworzyć tak naprawdę zupełnie nową markę, wiedząc, że licencję na Gothica kiedyś straci. No ale był to eksperyment totalnie nieudany, trzeba to sobie też powiedzieć wprost. Jowood więc rozstał się z Piranią, Pirania przestała robić patche i za poprawianie gry wzięli się fani. Pewnie słyszeliście o community patchach, które mocno usprawniły Gothica 3. Chyba tak naprawdę nigdy, przynajmniej w tamtych czasach, bo ostatni patch ukazał się w 2010 roku, nie przywróciły jej do stanu idealnego, ale powiedzmy, że dawały całkiem, całkiem sporo i ta gra była jednak dużo, dużo lepsza. No a w Polsce dostaliśmy grę w wersji 1.08, potem oczywiście można było ściągać kolejne patche, zarówno te oficjalne, jak i te robione przez community. No ale no smród pozostał i to oświadczenie pana Kicińskiego no zestarzało się słabo. Zestarzało się słabo w kontekście Cyberpunka 2077, bo mimo tego, że cdprojekt nie odpowiada przecież za fatalną jakość tej gry, za fatalny stan, w jakim została ona wydana, to poniekąd w 2020 roku z Cyberpunkiem popełniła dokładnie ten sam błąd. Trzeba było poczekać, trzeba było grę poprawić, może trzeba było zrezygnować z wersji na PlayStation 4, ale zostawmy to. Ja Wam powiem szczerze, że tę grę bardzo lubię. Lubiłem do niej wracać, ostatnio jakoś mi się to niespecjalnie zdarza, ale do tego jeszcze wrócę, bo próbowałem odpalić ją dziś. Ale ja strasznie lubię świat w tej grze. Tutaj naprawdę Piranha Bytes wspięła się na wyżyny. Nie wiem nawet, czy nie jest to najlepszy świat, jaki kiedykolwiek wykreowała ta niemiecka firma. Po prostu kochałem go zwiedzać. Ta gra była mega gówniana, questy były banalnie proste. Błędów tona, tam sypały się questy, gra była słabo zbalansowana. Jeśli ktoś się uparł na łuk, to mógł nawet już na początku gry kłaść trole, bo wystarczyło stanąć gdzieś dalej i po prostu szyć do nich z dużych odległości, a one nie były w stanie do nas podejść, bo nawet jak zostały zaalarmowane, to za chwilę wracały do punktu wyjścia.
No generalnie koszmar, ale jednak świat jest piękny. Dzisiaj o tej grze się mało mówi, jeżeli mówi się o Gothicu, to generalnie albo o pierwszej, albo o drugiej odsłonie. Trochę szkoda, bo powiem szczerze, że chyba do tej gry właśnie najbardziej lubię wracać. Odpaliłem ją sobie dzisiaj, powiem szczerze, że ściągnąłem ją ze Steama, bo mimo że mam ją na płycie przecież, to jednak nie posiadam w tym momencie żadnego czytnika, który byłby w stanie zainstalować tę grę na moim komputerze, więc ściągnąłem ją sobie ze Steama, odpaliłem ją i generalnie duży zawód, bo kiedy gra zaczyna się w Ardei, mamy ten atak orków i tam po raz pierwszy obejmujemy kontrolę nad Bezimiennym, to ja nie byłem w stanie się tą postacią poruszyć i nie mogłem zrobić niczego innego jak poruszanie kamerą i obserwowanie, jak nasi koledzy, tam Gorn i tak dalej, walczą z orkami w Ardei. Trzeba od razu do tej wersji ściągnąć patche, tak gdzieś wyczytałem w sieci, co jest po prostu kwintesencją tego wszystkiego, co o Gothicu 3 powiedziałem. Gra wydana 13 w piątek 2006 roku, 13 października, w Polsce 3 listopada. Tutaj na pudełku znajduje się napis: Bezimienny bohater staje się legendą. Ta gra stała się legendą krapu, niedopracowanego krapu, który nigdy w takiej postaci nie powinien zostać wydany na rynku. No, teraz głównie się mówi w tym kontekście o Cyberpunku, może dlatego, że jest bardzo głośnym tytułem, no ale Gothic 3 był bardzo mocny wtedy w Polsce, zresztą do dziś jest, nie jest to żadna tajemnica. Gothic cieszy się ogromnym uwielbieniem wśród polskich graczy. Tutaj w ogóle jest cytat z CD Action, taka polecajka. CD Action poleca. To wielka, złożona, piękna gra, która zapewnia dziesiątki godzin emocjonującej rozrywki. Ocena 9 na 10. No myślę, że CD Action raczej dobrze tej oceny nie wspomina. Pamiętam, że na Golu dostała 8,5, ale trochę tak na wyrost, bo wszyscy myśleli, że ta gra po prostu zostanie szybko poprawiona. Tak zresztą było z wcześniejszymi Gothicami, no niestety tym razem nie pykło, więc te wysokie oceny Gothica 3 były faktycznie dane ewidentnie na wyrost. I to wszystko, co chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć. Jeśli chcecie sobie poczytać o historii Gothica, o tym, jak Gothic 3 został fatalnie przyjęty w Niemczech, jak został fatalnie przyjęty też w Polsce, wystarczy sobie odpalić internet, poszukać newsów z 2006 roku i zobaczyć też wypowiedzi na forach, bo wtedy na przykład na forach dużo pisano, żebyście wiedzieli, jakim wielkim rozczarowaniem ta gra była. Bardzo żałuję, bo tak jak mówię, jest to jeden z moich ulubionych światów stworzonych przez Piranha Bytes. Do dzisiaj pamiętam, mam takie flashbacki, jak pierwszy raz przyszedłem bezimiennym do Cape Dun. To jest ten obóz, który znajduje się niedaleko Ardei. Kurde, no to było coś niesamowitego, jak ta gra w tamtych czasach wyglądała. Jeśli ktoś miał dobrego kompa i był w stanie tego potworka dźwignąć, albo nawet z tymi dropami, bo przecież ta gra miała olbrzymie problemy z działaniem, ale jak to wszystko pięknie wyglądało, naprawdę szkoda. I to wszystko na dzisiaj. Wybaczcie, nie będzie tutaj żadnych wstawek gameplayowych, nie chcę tracić czasu, zależy mi trochę na tym, żeby ten komentarz poleciał dzisiaj.
Spotykamy się już niedługo. Przygotowuję właśnie materiał, który był planowany. Dzisiaj taka szybka wrzuta i to tyle. Dziękuję swoim patronom, którzy wspierają mnie w serwisie Patronite. Jeśli ktoś chciałby dołączyć do tego grona, które właśnie wyświetlane jest na ekranie, to zapraszam do opisu, tam znajduje się link do serwisu Patronite, gdzie można mnie wspierać. To wszystko na dziś. Do zobaczenia już niedługo.